Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Jest z nami Przemek Opalach, który w efektownym stylu wygrał przez K O w drugiej rundzie. Przemek, przygotowywałeś się pod innego rywala, trochę zamieszanie z przeciwnikami, w końcu walczyłeś z kimś innym. Powiedz, czy przeciwnik, którego tak naprawdę nie znałeś wcześniej, czymś zaskoczył ciebie w ringu?
Nie, no mówię, zmienili mi przeciwnika krótko przed wagą i no bardzo to denerwuje, bo się naprawdę nastawiłem, że będę tam cztery albo sześć rund boksował, przeboksuję, nie udało się, ale tak z tym rywalem też nie było dużo problemów, dlatego tak szybko zakończyliśmy sprawę.
Czy zadawanie ciosów na korpus to było coś, co założyłeś sobie przed pojedynkiem, czy to po prostu wynikło z trakcie walki i zobaczyłeś, że to może podkopać kondycję i siły przeciwnika?
Nie, trener widział walkę w internecie od chłopaka, co miał swoją drugą, on też z kickboxingu jest, dlatego widzieliśmy, że on jest bardzo otwarty na korpus i też od początku było założenie, że będziemy bić na korpus, żeby to też na korpusie za zakończyć tą sprawę.
To już kolejna twoja walka w tym roku. Czy masz jeszcze jakieś konkretne plany co do tego, jakby miała wyglądać twoja kariera w najbliższym czasie?
Mamy jeszcze teraz plan, że trzeciego grudnia w Berlinie będziemy boksować. Tam będzie trochę łatwiejsza walka, bo teraz się przygotowywałem naprawdę półtora miesiąca, bo miała być szóstka, a że przeciwnik się zmienił, to czwórkę boksowaliśmy. No trzeciego i dziesiątego grudnia w Kolonii mamy też jeszcze zaboksować.
Czy już teraz coś wiadomo na temat twoich kolejnych potencjalnych rywali? Czy też dopiero to będzie tak jakby dogadywane i na razie jeszcze za dużo o tym nie możesz powiedzieć?
Na razie też nic nie wiem, bo menadżer, pan Kral to załatwia i myślę, że w poniedziałek, wtorek już będziemy wiedzieć, z kim będziemy boksować.
Przemek, czy jesteś pierwszy raz w Białymstoku, czy już tutaj miałeś okazję być, i, a może boksować w przeszłości?
Ja boksowałem jako amator na Grand Prix, tutaj to dwa tysiące dziewiąty, jak się nie mylę. No i tutaj trzecie miejsce miałem, przegrałem w finale, w półfinale z Piotrem Silawą na punkty. No i teraz drugi raz tutaj, ale bardzo ładne miasto, no bardzo ładna gala, bardzo ładnie zorganizowana i myślę, że będę częściej tutaj.
Ja też mam taką nadzieję. W takim razie życzę powodzenia i realizacji, sukcesów w realizacji planów dotyczących zawodowej kariery.
Dziękuję bardzo.
Dobra, dzięki.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.